No, dzień dobry, cześć i czołem. Jestem Klamer, wy jesteście na kanale pięć sposobów na... I jako nasi widzowie wiem, że trwacie w postanowieniu, ale mam nadzieję, że Wam też to wszystko wychodzi i nie wyskoczyliście z tego trybu, który sobie założyliście na początku roku. Ja nie będę więcej mówił, bo więcej powiedzą słowa i czyny, które zobaczycie na nagraniach z tygodnia numer dziewięć. Więc wciskam pauzę, oglądam z Wami i dorzucam swój komentarz. No dobrze, panowie i panie, poniedziałek. Chłopaki, jest energia w poniedziałek, czy nie ma energii w poniedziałek?
Jest tak średnio.
A czemu?
Bo nie jedziemy do Irlandii.
Do Energylandii. Jeżeli chodzi o wagę, to cały czas kręcę się w okolicach stu dwunastu, czyli ze stu czternastu poleciałem, ale to tak ciągle się waha, to nie ma jakiegoś znaczenia. W pasie no prawie dwanaście centów, także to już jest bardzo, bardzo, ale to dobry e, wynik. Kolejny odcinek, daję tutaj pauzę, chcę Wam wybić pewne rzeczy z głowy. Nie waga jest wyznacznikiem, a centymetr i lustro. Jak wchodzicie w mniejsze ciuchy, jak czujecie się lepiej, jak lepiej wyglądacie, to to jest idealne podsumowanie, niech to wybrzmi. Schudłem albo straciłem z wagi dwa kilogramy i dwanaście centymetrów w pasie. Wydaje mi się, że mówi to samo przez się. Porozmawiam sobie z Łukaszem, że może coś innego, może dwie grupy mięśniowe na jednym treningu. Myślę, że się na pewno dogadamy. Coś, żebyście zobaczyli, że też to można mieć inne podejście do, do ćwiczenia. Panowie, jakiś przekaz na koniec do naszych widzów?
Subskrybujcie kanał pięć sposobów na.
No to jest dobre. A Felek?
Łapki w górę.
A, <laughs> to też jest dobre. Żegnamy się na trzy cztery, dobra?
Dobra.
trzy cztery. Na razie.
Żegnamy się.
<laughs> A każdy inaczej. Dzieci youtuberów. <laughs> Łapki w górę, subskrybujcie. <laughs> Nauczeni. Teraz nie wypada, jak was dzieci proszą. Łapeczka i subskrybeczka. Dziękuję serdecznie. Może opowiedzmy, co będziemy zmieniać w treningu? Dlaczego będziemy zmieniać, bo to nie do końca jest tak, jak powinno być, ale ma być ciekawie.
Zaczęliśmy treningiem F B W, czyli Full Body Workout, czyli trening całego ciała na jednej jednostce. Potem przeszliśmy do push-pull. No i z racji tego, żeby sobie to troszeczkę urozmaicić, to takim kolejnym będzie split, czyli dzisiaj jak mamy poniedziałek zrobimy klatka, plecy w super seriach, potem sobie zrobimy w środę same nogi i w piątek zrobimy sobie barki, łapy. A też pamiętajmy, że ważnym, ale to bardzo ważnym czynnikiem jest to, żeby trening nam sprawiał przyjemność.
Bo robimy to po prostu dla was, żebyście mieli co oglądać i tyle, trzeba zapierdalać, a nie tam gadać.
Co pójdzie złote osiemdziesiąt?
Jak się gacie poprują. Dobra, bo jak wyjebiemy teraz złote osiemdziesiąt, to kiedyś dwie stówy wyjebiemy.
Jak kiedy? Za tydzień.
A był taki plan, że na koniec mieliśmy to zrobić.
A to zawsze ja tak gadam, że na koniec, a to wiesz.
sto osiemdziesiąt.
Chyba jest kiedyś.
Dobrze stoję, bo się boję.
Zajebiście, ogień. Bez sraczki. Ogień. Wszystko jest okej. Jak chcesz pokazać widzom, możesz dzisiaj pyknąć dwie stówy na raz.
Nic już nie stanie?
No zawsze jest ryzyko.
Masz pas, moc. Dobra, dwieście na raz. Co mam zrobić?
Bez strachu, kurwa, nie ma zwycięstwa, rozumiesz? Przyjmij pozycję, mocno napnij mięśnie brzucha. Masz to po prostu wy... Figura! Masło. Do czterech.
To jest moc.
Mieliśmy zrobić na jedno powtórzenie w rack pullach na koniec całej naszej śmiesznej metamorfozy. <laughs> Zrobiliśmy to już w połowie, nawet wcześniej.
Cztery razy.
I to cztery razy.
A k***a! Dobra, świeżak, jak śpierdolenie o czterdziestkach.
No ale to, to jest często też tak właśnie z ludźmi, że, że nie dam rady czy coś. Nie da rady to ciało. Głowa to może k***a góry przenosić.
Chyba na odwrót.
Na przykład byłeś zesrany przy czterdziestkach, ale jednak cię zmobilizowałem i wziąłeś te czterdzieści dwa kilo, czyli...
Czyli głowa mi ograniczała, nie ciało.
Dokładnie.
No to się dogadaliśmy, no Mizera jest moim naprawdę mentorem. I fajnie, że się tak zgadzamy, że sobie dwie sekundy mówimy o tym, <laughs> później dwie o czymś zupełnie innym. Ty o tamtym, a ja o tamtym, a na końcu się zgadzamy. To widzicie, to jest trener, to jest przyjaciel siłowniany.
Mi o to, że my mamy tak panować nad naszym ciałem, żeby ciało odmówiło, bo to głową sterujemy, tak? Czy, czy nie rozumiesz?
czterdzieści pięć?
Tak.
Dobra. <laughs>
No, trzymasz?
Tak. Cztery. Ła! Ale wam powiem szczerze, że... Mogę szczeknąć? Dlaczego? No, strasznie mi się chciało, nie wiem. To jest zwierzęca siła chyba. Mówię ci, Mario, też coś szczeknij, to tak kur... Tylko nie miał, żeby ci się nie pojebało. Chciałem podsumować ten trening i powiedzieć wszystkim, jakim Łukasz jest zajebistym trenerem. No i co najważniejsze, pękło dwieście, no, cztery razy. A my po prostu zapieprzamy dalej, ósmy tydzień czy dziewiąty, Kuba. No.
Nieważne, który tydzień, ważne jakie są efekty, jakie mamy podejście.
Czyli jakie?
No ja mam dobre, nie wiem jak ty.
<laughs> No i zaraz zobaczycie mnie u Krzysia Mireckiego, niesamowity specjalista. Krótki wywiad, trochę popowiadałem, przypominałem sobie, co mogłoby mnie boleć, co mogłoby mnie boleć wcześniej, co mnie boli, jak co robię. No i razem popracowaliśmy. Zresztą zobaczcie, bo gadam jakieś głupoty.
I teraz tak, czujesz rozciągnięcie po tej stronie, tak, tu gdzieś coś się...
Tak. Nie, nie.
Dobra.
O, pachwiny mnie bolą, tylko że mam...
To już pachwina ciągnie.
No. O, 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 no.
Idziemy w kierunku bólu tego, który ci towarzyszy, tak?
Tak. Tak, tak, no.
Zegnij sobie kolana, znaczy tak, zginamy kolana i łączymy. Luźno, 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 tyle ile się da. Rozumiem, że już jest nie za ciekawie.
To jest tak, jakbym czuł się teraz na maksa rozciągnięty, już dalej nie pójdzie, nie?
Przytul sobie kolano do klatki piersiowej, wszystko jedno z której strony. Obejmij rękoma całymi, mocno, tak żeby to nie uciekło. Czyli kładziemy się na plecy i trzymaj ten kontakt cały czas. Twoja noga w tym momencie, ta powinna nam opaść swobodnie.
No. O, o nie.
Rozumiesz, co się dzieje?
Tak.
Dobra, nie ma co tego traumatyzować.
Goli, widziałeś, ile brak, bra, brakuje?
Aż mnie zaciekawiło, ile ja bym.
Oddychasz swobodnie, starasz się maksymalnie rozluźnić.
Spoko. Zastanawiam się, czy można być wyższym po czymś takim.
A można. Teraz odciągnę twój staw biodrowy, tak żeby troszeczkę dać luzu, bo dzięki temu, że jestem w stanie odciągnąć teraz za pomocą pasa, ten ruch rotacji będzie mniej traumatyczny dla Ciebie, bo powierzchnie stawowe są oddalone, nie?
Mhm.
Z tej perspektywy wygląda, jakbyś miał nogę wyciąganą z, z tyłka.
Staramy się po prostu rozbić mięsień. Na przykład wiem, że twoje...
Znaczy, powiem ci tak, bo najpierw, opu- najpierw mi opuściłeś spodenki, <laughs> teraz to wyciągasz.
Teraz będziemy zajmować się, że tak powiem, oc...
O, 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 boli, już boli.
<laughs> ocenimy stan twojej prostaty. <laughs> Żartuję, żartuję.
O, o, o.
Tłustowych. Możemy też to zrobić na przykład za pomocą suchego igłowania, ale myślę, że jeszcze przyjdzie czas, żeby o tym pogadać.
Co to znaczy? Dobra. O, skur... Zepsuta maszyna.
No jak?
No kurwa panie, no wszystko pięknie działa, ty.
Nie no, wszystko z kalafon, tak jak ma być.
Dobrze, jeszcze cztery kilo zgubię i będzie dobrze. Według B M I jestem gruby.
Ja też nie martw się.
Tak, a Pudzian jest chorobliwie otyły. Dobra, drukujemy i trzeba zapierdalać. Ale s***, zajechałem pierwszą serią. Za szybko odpaliłem, jak seks. Już końcówka była mizerna.
Fajnie się tak nagrywa, nie?
Tak, mi zajebiście, ale coś taki dzisiaj jesteś jakiś inny.
Bez energii, nie?
No.
Bo zaraz idziemy.
Nie szczekasz ani nic.
No nie, na tych wtorkowych i czwartkowych nie chce mi się szczekać. Wiesz co mi się chce? Miauczyć. Nie no, ja o ile lubię siłowe i czuję taką pompę zwierzęcą, to tutaj czuję się jak po prostu pisklak. Organizm jest wymęczony, bo tyle sadła pali codziennie przecież.
No tak.
Tłuszcz płacze. To, to szczeka tłuszcz.
Ale się dużo mniej pocisz niż na, niż na początku, mam wrażenie.
Dużo mniej, nie?
No.
Też mi się tak wydaje.
Nie ma kałuż przede wszystkim już.
Ale to jest też temat, wydaje mi się, piękny Romanie, kondycji, nie? No, dzień dobry, cześć i czołem.
Cześć, witaj.
Wiecie, jak będzie? Będzie pysznie. Makro i sztanga w roli głównej. Grzegorz z imienia. Było do tej pory dużo słodyczy, a teraz na wytrawnie.
Rollsy skyrowe z czosnkiem i pietruszką.
Trochę pokroiliśmy, trochę przygotowaliśmy sobie wcześniej, ale Grzesiu jak zawsze gramatura i co my przygotowaliśmy.
Wytłumaczymy. Na samo ciasto potrzebujemy sto trzydzieści gramów mąki pszennej. Wsypałem już tu szczyptę soli, sto pięćdziesiąt gramów skyra naturalnego i pięć gramów proszku do pieczenia. Tutaj mamy bazę na ciasto. Tutaj dodatkowo będziemy mieli dwadzieścia gramów mąki do podsypania ciasta. I tu w miseczkach mamy piętnaście mililitrów oliwy z oliwek, pietr...
Dosypaliśmy trochę soli do niej, nie?
do smaczku, posiekana pietruszka i dwa trzy ząbki so-, czosnku, jak lubicie.
To już pachnie, a wiem, co będzie, jak to wyjdzie z piekarnika. No przecież możemy, stary, ślina pod jajo, no.
Do skyru wsypujemy mąkę, proszek do pieczenia i na początku łyżką sobie musimy zarobić trochę ciasto. I teraz troszeczkę sobie zarobimy ciasto. I mamy takie ciasto wyrobione.
Ty.
Lekko się klei, lekko wyrobione.
Ty, no, zajebiste. E, każdy przepis ma policzone makro, zresztą już się przyzwyczailiście. Pada wiele pytań, jak to możliwe? No tak to możliwe. To jest matematyka, fizyka i wszystko naraz. Jak ma się wiedzę, to można, kurczę, nie trzeba tego kurczaka z brokułami, nie?
Nie, dieta musi być kolorowa, smaczna.
To właśnie o to chodzi.
Teraz jakbyś mógł tylko połączyć te wszystkie trzy rzeczy łyżką.
Bardzo cię proszę.
I teraz ty to już zrobisz resztę.
Dobrze.
I na tym pasku proszę połóż.
Dobrze. Na tym?
Mhm, dokładnie, rozsmaruj. Zawijamy do środka tak. I za-, zawijamy tak mniej więcej troszkę ciasno, żeby nam wyszedł taki ślimaczek w środku.
Tu nie ma przypadku. Powiem ci, trochę tego będziemy mieli do jedzenia.
No, wizualnie zrobi nam.
Z jednego skyru?
No i troszkę mąki.
I co się dalej dzieje?
Zrobimy na takim opakowaniu, taka kamioneczka. I kroimy mniej więcej takie półtora centymetrowe, dwucentymetrowe kopytka jakby. Po blacie się generalnie nie kroi, ale...
Ale to ten, ala kamienny, nie? To wiesz, to przynajmniej nóż stępimy.
No, kamień. Tak. I teraz każdą część układamy tak pionowo.
E, opowiadaj czas i temperatura i rodzaj.
Klasycznie sto osiemdziesiąt termobieg, dwadzieścia minut.
Dobra. No jesteście zajebistymi farciarzami, bo nam przez dwadzieścia minut będzie uciekała e, ślinka, a wy to zobaczycie za chwilę. Nie wspomnę o tym, że wy nie będziecie jedli, a my jemy.
I czuli tego zapachu.
Tak, a my jednak to skosztujemy. Także widzimy się za chwilkę.
No dobrze, zapachy piękne. No i powiem wam szczerze, Karol Kolba aż tutaj wstał z fotela, bo wywąchał w garażu swąd czosnku i pietruszki. Powiedz mi, Grzesiu, jak my to będziemy jedli?
I sobie rozrywamy kawałki tak jak chcemy.
Ale jaja, dzielimy się z życzeniami?
Możemy.
Tak, wszystkiego najlepszego, dobrych przyrostów, wiesz, wszystko, żeby się w makro zgadzało.
I byle smaczny był.
Moje ulubione!
A co to jest?
No to jest pieczywo czosnkowe, nie? Jeszcze z dodatkiem właśnie czegoś zielonego.
No.
A jeszcze cieplutkie, pachnące.
Ale zrobiłeś.
Mm.
Dla mnie trochę więcej czosnku.
Znaczy kurczę, super, ale tak jak mówisz, mogłoby być bardziej czosnkowe. Ten fajny posmaczek pietruszki, ale on trochę jeszcze zabija ten czosnek.
Dobra.
I ja z racji tego, że uwielbiam czosnek, to wiesz.
No, musi być mocniej.
A jak ci powiem, że to jest zrobione ze skyru?
Poważnie?
Nie?
Serio.
Ale to ciasto?
To ty nie wiesz, że ty z baronami skyru rozmawiasz?
Ale jak się, jak się robi ciasto ze skyru?
A? Oglądaj nasze odcinki. Powiem ci, Grzesiu, smakuje na maksa.
Smakuje.
Nie?
No.
Mm. My wam dziękujemy za kolejny odcinek. Pamiętajcie, że takie przepisy, pyszne i proste, razem z Grzechem serwujemy wam. Oglądajcie kolejne odcinki, bo będzie smacznie. Siema.
Dzisiaj będziemy ćwiczyć bareczki i będziemy ćwiczyć ramiona. Myślę, że na pewno skorzystacie.
A jedna ciekawa rzecz to jest to, że pięć dni temu ważyłem sto dwanaście przecinek cztery. Dzisiaj rano ważę sto dziesięć przecinek cztery. Spierdoliło mi dwa kilo w pięć dni.
Paliwo idzie do góry, tobie waga idzie w dół.
No dobrze, no ale widzicie, czasami stoi, czasami leci, a jak znam życie, wstanę w piątek i będzie sto trzynaście. No i tak, główny panikarz.
Słuchaj, ty nie zapominaj, że tam trener czeka na drugiej stronie rzeki na ciebie, nie?
Aha, ten, kurwa.
Co nie umie pływać?
Nie, bo popatrzyłem za wysoko, wiesz, i cię ominąłem. Przepraszam za ten żart, kurwa. No, stuwa na kiju. Co najgorsze, że trzeba to odkładać. Jakbym ruchu nie zatrzymywał, to byłoby mi lżej, więc potraktujcie to, jakbym miał sto sześćdziesiąt. Dobra, żartuję, sto, sto dwa, no. Dobra, sto jeden.
I góra! Pójdzie! Dawaj!
Ale stuwa to już nie ma tutaj przelewek. To jest prawda, że ty na free potrafisz lecieć jak Paris Platino? Łukasz Mizera rapu nadzieja, to jest prawda?
Pe pewnie tak, ale jak teraz o tym powiedziałeś, to złapałem speszka. Może mi nie wyjść. Widzisz, widać w kamerze, jak się dzieli już łapa, triceps?
Mhm.
A wcześniej co było? Kiełbasa śląska.
Nie. Mówię, oni powinni się wkurwić, nie na nich więcej spokojnie.
O kurwa, ty patrz, jakie mam ścięgno przy barku lewym.
Taki podjarany, solówka, podjarany.
Dlatego jest świeżakiem, nie?
Pierwszy raz takie rzeczy widzę, kurwa. To jak ta pierwsza żyła na penisie.
Dobra, przyznaję, przesadziłem. Nie wejdzie to do filmu. Albo wejdzie, że też przesadzam. I trener nie zwraca uwagi.
Trener robi piątkami albo dwa i pół, ale nie, świeżak musiał pokazać, nie?
O kurwa. O kurwa, nie porozmawiałbym przez telefon. Nie. Halo? Nie mogę gadać, bo biceps blokuje mi ucho. Że to ty dzwonisz. No, czegoś tak.
Trening był bardzo ciężki, bo przerobiliśmy wszystkie aktony mięśni naramiennych, atakując je pod każdym kątem wieloma ćwiczeniami, plus do tego jeszcze biceps, triceps, więc trochę tego było. Trening trwał półtorej godziny, gdyby nie jego gadanie, może by trwał trochę krócej, co nie zmienia faktu, że naprawdę tak małe grupy z tyloma ilościami ćwiczeń na pewno dały w kość, więc...
W którym momencie wyłapałeś, piękny Romanie, jakieś że coś?
Cały czas było po kwasu.
Ale ciężko było, ciężko. Dziękuję, Łukaszu. Pa! No, dzień dobry dzisiaj. Wiem, że będzie wycisk. Trening z Tomaszem. Waga praktycznie utrzymywana, więc dobrze, bo tego mięsa za dużo nie jest przepalone. Co ważne, energia jak zawsze. Tylko coś mnie <coughs> męczy katar. Wyrwałem sobie włosy z nosa, jak tak jechałem. I tak mi się chce kichać, ale od razu mnie przytkało. Lecę, siódma trzydzieści jeden i lecę na trening. Chociaż powiem wam jeszcze jedno, że jak dzisiaj odpaliłem kamerę przednią, to mam wrażenie, że jakby broda druga zniknęła bardziej i jakby taki ryjek chudszy. Więc fajnie, fajnie, pociesznie. Na razie, pa!
Nie no, żarty żartami, ale już to trzeba przyspieszać, nie? Tempo, że tak powiem. Rozgrzewkę już miałeś, kurde, dwa miesiące, nie?
No, powiem ci tak. Bolą mnie przedramiona, bolą mnie barki. Ach, nie chciałem nóg, to napieram biceps. I taka robota z tymi trenerami. Nie, że odpoczniesz, tylko nie chcesz nóg, to ci górę dowali. Thank you very much. Pytacie, e, kamizelka polskiego producenta Tor, dziesięć kilo wagi. Wygodna, nie skacze, nie obija jajek, nie obija brody. Naprawdę fajny temat, jak ją ściągacie, pff, to później odlatujecie. No, już jestem zajebany. Już nie mam równowagi, upadam co dwa razy. Kurwa, Tomek, jutro mam nogi, nie dojebmy. Zrób sto powtórzeń, będzie zajebiście. To jest właśnie, kurwa, współpraca trenerska.
Co ty robisz?
Nie wiem.
Ale dawaj, chłopie.
Dziękuję, dobranoc. Tomuś, dzisiaj, dzisiaj było trochę inaczej. Jestem inaczej zmęczony niż zawsze, o co chodzi.
No, dzisiaj sobie trochę poprzeplataliśmy, poprzeplataliśmy trening siłowy z takim naszym aerobowym cardio i będziemy ciągle zmieniać teraz, będziemy ciągle robić różności, żeby nie było tak łatwo Marcinowi.
O, tak, to fajnie. I coś na koniec. Kuba.
Pierwsze ćwiczenie robimy na pięć powtórzeń.
Ale może zacznijmy w ogóle od tego, dlaczego tak się cieszysz.
<laughs> Bo dzisiaj jest Dzień Dziecka.
Robimy cały trening nogi. Ale i tak masz mało czasu, słyszałem.
To dlatego trzeba zagęścić.
Już musisz iść na razie. Ja zrobię.
Nie, nie, nie. Ja o tym dniu dzisiejszym to już od paru dni myślę, co mu zrobić, żeby było dobrze.
No dobra, to lecimy, się boję, ale dobra, no.
Cztery ćwiczenia na czwórki, cztery na, na dwójki, robię, będzie zajebiście. Me- metoda moja, taka kurwa nieznana, hipertrofii, bodybuilding, masakrator, kurwa, hipertrofia i w ogóle, nie?
No dobra. O Jezus! Nie będzie dzisiaj nóg.
Nawet tego nie słyszę. Robimy tak, trzy serie po pięć powtórzeń przysiadu. To możecie sobie nawet zgapić ten trening. Fajny jest taki, no dosyć duża, spora objętość i intensywność. Potem trzy serie na dziesięć powtórzeń suwnica, na piętnaście powtórzeń trzy serie wyprosty i potem e, dwadzieścia powtórzeń na trzy serie syzyfki.
No.
Metoda pięć, dziesięć, piętnaście.
Ale serio, Łukasz, brzmi zajebiście.
Ile?
Co ty tam robisz?
Co? No nie, no tutaj już chyba troszkę więcej wrzucimy, nie?
No przecież, ja jestem taki zajebisty na nogi.
To są właśnie takie ćwiczenia. Jedne męczą, a jedne powodują, że dala z butów.
A!
Nie, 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 Rychu.
O Rychu, troszeczkę.
Nie, nie, nie.
Troszeczkę.
No pussy.
Oła! No, piątek urządziłeś mnie na weekend, kolego, ku...
No myślałem, że ten trening będzie mizerny, ale jednak trochę mnie zaskoczyłeś, bo nawet sam dokładałeś ciężary, co mnie zdziwiło. Zachowałeś w tym treningu jaja, gdzie, yy, że tak powiem, skreślałem cię i nie wierzyłem w ciebie, ale pokazałeś jednak, że gdzieś tam można.
<laughs> Rysicie.
Nie? Można ambicje. Ty chcesz, żeby ci trening sprawiał przyjemność, żeby był dobry też progres, no ale powiedzmy, no nie aspirujesz na jakiegoś nie wiadomo jakiego kulturystę.
Mów do kamery, nie?
<laughs> No wyraził się. No, chodzi mi o to po prostu, że jak przychodzimy na tą siłownię, to żeby robić też przede wszystkim to, co lubimy, bo dzięki temu będziemy to robić dłużej, a nie będziemy się coś zmuszać, bo ktoś nam coś powiedział, nie?
No i co mogę wam powiedzieć? Zmęczyłem się, ale zmęczyłem się uśmiechnięty. Mam taki plan. Podobają wam się Jedzenie w boksy na kilka dni, które gotujemy. I chyba ruszę taką serię, żeby fajnie z makro poukładane to wszystko pod taką dietę ułożoną pod siłkę Wam pokazać, zainspirować. Dajcie mi znać w komentarzu, czy to jest dobry temat. Wbijajcie na Instagramy chłopaków, na mój, możecie też zerknąć. Pamiętajcie o makro i sztandze. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Dzisiaj postękałem, za tydzień postękam, ale nie chcę Wam mówić, bo jak tak minie dwadzieścia tygodni, to mam nadzieję, że Was nie zawiodę. Trzymajcie się, żegnam się czule, do widzenia, pa!
Za dziesięć tygodni on sobie żarty robi.